Siemanko, mam takie radio, to jest R C D dwieście dziesięć. Taki numer ma. pięć K zero zero trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt sześć A. Nie mam do niego kodu, ale będę próbował go odzyskać takim programatorem. To jest C H trzy cztery jeden. Można go kupić za pięćdziesiąt złotych. I jak to zrobić? Trzeba się tutaj yy, wpiąć w EPROM. EPROM jest w tym miejscu. Pierwsza nóżka jest od tej strony. Tutaj mamy pierwszą nóżkę zaznaczoną. Wpinamy się i podłączamy do komputera. O, coś się odłączyło. Trzeba to równo dosyć położyć, żeby nie spadało. Kurde, nie jest to wcale takie proste. O. Teraz jest. I co teraz? Uruchamiamy sobie program yy, i wybieramy sobie teraz tak, yy, odpowiedni chip, to jest dwadzieścia cztery C szesnaście trzy trzy wolta. Nie wiem dlaczego nie pięć. Pewnie Fabi by wiedział, ja nie wiem. Yy, jak znaleźć w ogóle, który to jest chip? Wystarczy sobie zrobić zdjęcie i powiększyć. I teraz tak, yy, ja próbuję go odczytać. Ja już tu go odczytywałem kiedyś i coś mi się tutaj tak pochrzaniło, że ten EPROM jest uszkodzony. Więc on nie będzie działał. A skąd wziąć taki działający? Yy, wchodzimy sobie na taką stronkę, zaraz wam pokażę. Wchodzimy sobie na tą stronkę i tutaj pobieramy takie pliki. Do tego radia to są mm, te pliki part dwa. Ja już mam to pobrane i tutaj są różne kalkulatory. Yy, między innymi do tego radia, czyli yy, to jest pięć K zero. Zaraz gdzieś to znajdę tutaj. R C D dwieście dziesięć. No jest tego, jest tutaj tego trochę. I tutaj trzeba znaleźć sobie odpowiedni kalkulator.
I to jest dokładnie to. Zaraz uruchamiam sobie program. Jeżeli mamy ten oryginalny EPROM, to yy, prawdopodobnie da się odczytać z niego kod, chociaż niekoniecznie. Być może trzeba będzie ten kod zmienić. Ja mam tutaj już gotowy EPROM. I teraz go sobie zapiszemy. I tutaj jak widać jest pin jeden, dwa, trzy, cztery. I teraz robimy zapisz. Nie ma żadnych błędów. Ja po prostu ten swój jakoś, nie wiem, źle odczytałem yy, i po prostu go straciłem. No i teraz zobaczymy, czy radio zadziała. Żeby nie podłączać na stole, klikamy, włączamy i musimy teraz podać kod, czyli to był... Je-, oj, kurde. Jedynka zostaje. jeden, dwa, trzy, cztery. I radio działa. I tak można w prosty sposób odkodować. Zobaczymy yy, teraz, czy tutaj numer się nie zmienił tego radia. No i tutaj tak jakby było ok. Yy, numer seryjny chyba się nie zgadza, bo tu jest yy, zero osiem zero siedem siedem. Jaki tu jest? Całkiem inny. Dobra, odczytałem sobie EPROM i teraz z tym programikiem zmienimy sobie kod na czternaście dwadzieścia pięć. Tu mamy tak. I pokazuje, że jest zmieniony. Teraz sobie go otworzymy. O, i kod jest zmieniony i zobaczymy, czy da się zmienić numer radia. Potem mam sześć dziewięć.
trzy, jeden, trzy, pięć, dziewięć. Nie wiem dlaczego tu jest jeszcze więcej tych cyferek. Tutaj jak widać są e, jakieś radia pozapisywane. Ja spróbuję zapisać tutaj z mojego miasta i zobaczymy, czy coś tu się pozmienia w EPROMie. E, niestety nie mogę już podać pinu, bo radio się takiego przypisało do samochodu. A zobaczymy, czy się numer zmienił. Numer się nie zmienił, więc wyższa szkoła jazdy. Trzeba było zapytać Fabiego, jak to zrobić. I teraz tak, zobaczymy, czy radyjka się zapiszą w EPROMie. O, tutaj są te stare radia. Jak to się szuka? A, tutaj. Czy tutaj coś się... Aha, skan. O, niestety uszkodzona antena, więc nie załapię. Kolejne radio. sto cztery dziewięć. Co tu jeszcze mamy? sto siedem Z K. Nie odbiera. Teraz zobaczymy, czy coś się pozmieniało w EPROMie. Tutaj mam ten, co był wcześniej z tymi radiami. Aha, nie ma połączenia. Dobra, zaraz to naprawię.
O. Już się EPROM pozmieniał. Kurde, dlaczego mi się ten... Yy, ten numer mi się nie zmienił? Może tu trzeba jakoś inaczej poklikać. Bo tutaj został stary. Dobra, zaraz popróbuję jeszcze. Spróbowałem jeszcze raz to zmienić i niby tutaj jest zmieniony. Chyba że on gdzieś jeszcze jest zapisany. To jest tak jakby numer radia, tu jest W I N. Tu jest PIN. No dobra, zaraz zobaczymy, czy się zmieniło. Dobra, radyjko mam podłączone. O, teraz się numer zmienił. I się nawet zgadza. Oczywiście, więc udało się, nie wiem, yy, po prostu wyedytowałem ten EPROM, zapisałem go i tak jakby wgrałem od nowa. Bo wcześniej edytowałem tak jakby w tym polu i próbowałem wgrać, to i się nie wgrało. Więc widocznie trzeba to chyba zapisać najpierw do pliku. No i co? Programator kosztował pięćdziesiąt złotych. Chwila czasu, mam odkodowane radio. Ostatnie takie radio sprzedałem za sześćdziesiąt złotych. Bez kodu. Żeby kupić do niego kod, to jest pięćdziesiąt złotych. Jak je wystawiłem za sześćdziesiąt złotych, to się ludzie targowali, chcieli mi za nie dać dwadzieścia. Więc stwierdziłem, że nie. I sprzedałem je za sześćdziesiąt złotych. Więc takie radio z kodem kosztuje coś ponad stówkę. Ja zaraz je dokładnie sprawdzę i wystawię. Yy, chwila zabawy. Mam nadzieję, że nic tutaj nie uszkodziłem. Składam. Pozdro i do następnego. Na koniec jeszcze upewnienie, że na pewno kod działa. czternaście, dwadzieścia pięć. Ok.